Można powiedzieć, że po przerwie, no chociaż już zagrałeś wcześniej trochę, ale dzisiaj w pełnym wymiarze, to po przerwie miałeś wejście smoka.
No tak, zgadza się, ale ja zawsze powtarzam, że liczy się drużyna, więc najważniejsze były trzy punkty.
Mm. Ten mecz zapowiadał się na bardzo trudny, a wyszło na to, że był bardzo dobry z naszej strony przede wszystkim.
Ja też uważam, że przede wszystkim dużo sytuacji sobie klarownych stworzyliśmy, no i co, no wydaje mi się, że taką Skrę chcemy oglądać, ofensywną. No ale no to jest najważniejsze, to takie przełamanie, no u siebie powinniśmy punktować, zrobiliśmy to, trzy punkty zostają w Częstochowie.
Mhm. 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 No to jest najważniejsze. Szkoda tylko e, tej końcówki, bo tak naprawdę to mogło być cztery pięć zero, a skończyło się dwa jeden, tak?
E, tak, no summa summarum punkcików tyle samo sobie dopisujemy, ale zawsze jak jest to zero z tyłu, to mimo wszystko człowiek jeszcze ma większy ten ataki, troszkę jest niedosyt faktycznie, na pewno ze strony Mateusza, bo bronił naprawdę dobrze i rozgrywał super zawody, więc no też uważam, że niepotrzebny.
Mhm. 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 Mhm.
Nie wiem, czy tam będzie, będą pewnie powtórki, gdzieś tam trener będzie analizę robił, wydawało mi się, że y, przeciwnik zagrał ręką, ten co pierwszy strzelał, ale to już no, sędzia puścił, tak, bramka została uznana, no ale tak jak powtarzam, no wygrana.
Mhm. Mhm.
Dopisujemy sobie tyle punktów, jakbyśmy wygrali pięć zero, też by były trzy, ale wygraliśmy dwa jeden, ważne.
Mhm. Mhm. No oczywiście, ważne są punkty, ale ja wrócę do tych bramek, bo tych bramek mam bardzo mało i to, no to troszeczkę by nasze konto podreperowało, tak?
Tak. No i mam nadzieję, że w następnych meczach będzie można to powtórzyć, oczywiście z korzyścią dla drużyny i żeby były kolejne punkty.
Mhm. Mhm. I jak ty fizycznie się czujesz? Znaczy boisko pokazało, że bardzo dobrze, ale...
No nie, szczerze, oczywiście nie zapeszając, nie, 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 nie czuję już nic po kontuzji.
Mhm.
Mam nadzieję, że teraz będzie jeszcze lepiej, czuję, że mam jeszcze jakieś tam rezerwy na pewno. No co, no tak jak pan powiedział, <laughs> boisko pokazało, drużyna przede wszystkim pokazała charakter, pokazaliśmy, że naprawdę jesteśmy kolektywem, no i no co, czekamy na kolejne mecze.
Mhm. No właśnie, zbudowani pojedziecie do Wejherowa, tak?
Zgadza się, wiadomo, to jest też trudny teren, nie można sobie od razu dopisać trzech punktów, ale uważam, że jeśli zagramy na podobnym poziomie jak dzisiaj, to myślę, że ta zdobycz punktowa będzie naprawdę okazała.
Mhm. Okej, dzięki wielkie. O Odrze nie będziemy rozmawiać.
Dzięki wielkie.